Cześć, witam Cię bardzo serdecznie na moim kanale i chciałam dzisiaj porozmawiać z Tobą na temat nawyków, ale troszkę innych niż zwyczajnie. Czyli nie chodzi mi o rzeczy takie, które robimy fizycznie, tylko o nasze nawyki myślowe. I myślę, że to jest temat, który bardzo mało kto o nim mówi, a myślę, że on jest równie ważny jak to, co robimy fizycznie, jakie wprowadzamy zmiany fizyczne do naszego życia. Więc o czym mówię konkretnie? Mówię tutaj o naszych myślach, które mamy bardzo nawykowe, które bardzo często przejmujemy od kogoś albo nam się już wykształciły w dzieciństwie i nawet nie zdajemy sobie sprawy, że tak naprawdę jest to nawyk. Bardzo często mylimy to z tym, że może mamy jakąś traumę, że może mamy właśnie jakieś złe przeżycia z dzieciństwa, albo że nam coś wpojono do głowy, ale tak naprawdę są to nawyki. Są to nawyki myślowe, które właśnie tak jak mówię, albo przyjmujemy od kogoś, bo nasza mama albo tata tak myśleli, albo wykształcamy je po prostu w okresie dzieciństwa. I o czym mówię tutaj konkretnie? Mówię tutaj konkretnie o takiej sytuacji, ja na przykład tak miałam, że myślę, że to wykształciło mi się troszeczkę gdzieś w dzieciństwie, pewnie nauczyłam się tego z jakichś filmów, z jakichś właśnie seriali dla nastolatek, że kiedy był zachód słońca, to wydawało mi się to takie troszeczkę nostalgiczne, troszeczkę melancholijne i pewnie jako nastolatka, jak to <laughs> nastolatki często miewają, wpadałam w taki stan właśnie melancholii. I przeniosło mi się to także do dorosłego życia. Nie przeszkadzało mi to w żaden sposób, więc pewnie dlatego tego nie adresowałam przez tyle lat, ale objawiało się to w ten sposób, że kiedy zachodziło słońce, że kiedy po prostu kończył się dzień, to opadał mi tak humor, opadał mi nastrój i myślę, że właśnie miałam to takie jakby wyuczone, że jest to taki właśnie moment melancholii, że jakiś taki smutek mnie wtedy dopadał. Aż złapałam się po prostu na tym, że jest to nawyk. Jest to taki nawyk wewnętrzny, że kiedy zachodzi słońce, to ja wpadam właśnie w taki stan melancholii. I tutaj zaczęłam się po prostu łapać na tych momentach, kiedy to się działo i zaczęłam podnosić swój nastrój, tak? Zaczęłam podnosić swoją energię w tych momentach, dlatego że nie chciałam jednak mieć takiego obniżonego nastroju, mieć jakiegoś takiego smutku wewnętrznego, melancholii. Życie jest naprawdę na to za krótkie, <laughs> żeby coś takiego robić, więc stwierdziłam, że po prostu będę to podnosić. No i podnosiłam tak kilka razy, musiałam sobie tak podnieść energię sztucznie w tym momencie, czyli po prostu mówiłam sobie, dobra, teraz zaczęło mi opadać nastrój, więc podnoszę go, tak? Jest okej, jest wszystko okej, jest super. I po prostu zaczęłam sobie to wmawiać, no i z czasem przeszło mi to całkowicie, już nie mam takich napadów melancholii, jak miałam kiedyś. I na przykład możecie to też zauważyć, że taki nawyk mamy, dlatego że my jesteśmy na takie przekonania właśnie, na takie nawyki myślowe w takich momentach, troszeczkę jesteśmy bezbronni w takich momentach, na przykład jak wstajemy rano. I wtedy bardzo często w naszej głowie zaczyna się już narracja, o, że taki ciemny dzień, że taka zła pogoda, że trzeba znowu do pracy.
I to także trzeba zmieniać. To jest nawyk myślowy, który można zmienić. To nie jest tak, że Ty masz taki humor, to nie jest tak, że masz jakąś handrę, to nie jest tak, że takie życie Tobie się akurat przydarzyło i że jesteś w takiej okropnej sytuacji. To jest w Twojej głowie, narracja w Twojej głowie, którą trzeba zmienić. I ja też kiedyś miałam taką narrację w mojej głowie. Też nie chciało mi się wstawać do pracy, nie chciało mi się tego, nie chciało mi się tamtego. Jak już się budziłam, to już miałam taki dzień, och, to już miałam takie uczucie ciężkości, że coś nieprzyjemnego trzeba będzie zrobić. Odwróciłam to. Stwierdziłam, teraz sobie tak mawiam, mam taki teraz nowy nawyk myślowy. Wstaję i mówię sobie, jest to mój kolejny dzień. Co mogę zrobić w nim dobrego? Naprawdę przypominajcie sobie o tym stale. Przypominajcie sobie codziennie o tym, że każdy wasz dzień może być tak naprawdę waszym ostatnim. Wiem, że to nie jest przyjemna myśl, ale taka jest prawda. Może być waszym ostatnim, że te wasze dni są naprawdę policzone. To się w pewnym momencie skończy. To nie jest tak, że to będzie trwać wiecznie. Więc zaczęłam sobie to po prostu wmawiać, że nawet nie wmawiać, zaczęłam po prostu zmieniać perspektywę. Zaczęłam patrzeć na to tak, że to jest kolejny dzień, mogę w nim zrobić coś dobrego, muszę go wycisnąć jak cytrynę ten dzień, muszę zrobić wszystko, co mogę, żeby był fajny. Żeby to naprawdę był taki dzień, który został mi dany. Dostałam ten dzień w prezencie, nie każdy go dostaje. I muszę zrobić wszystko, żeby był fajny, bo to naprawdę zależy ode mnie. Więc tak zmieniłam po prostu ten nawyk takiej porannej handry, takiego porannego zniechęcenia na coś, co mnie motywuje do działania. I także Wam to polecam. Oczywiście, jeśli chcecie, jeśli jest to coś, co Was męczy, jakieś złe nawyki myślowe, to naprawdę łapcie się na tych momentach i używajcie energii. Troszeczkę to zajmie energii na początku. Łapcie się na tych momentach i przekierowujcie swoje myślenie w inną stronę. Zmieniajcie narrację, zmieniajcie swoje nawyki myślowe i w ten sposób, podobnie jak te nawyki fizyczne, rzeczy, które zmieniamy fizycznie, to coś, co wprowadzamy nowego do naszego życia, to także zacznie procentować w przyszłości, to także zacznie przynosić Wam korzyści. Mam nadzieję, że Wam się to podobało. Jeśli jesteście zainteresowani podobnymi tematami, to zapraszam do śledzenia mojego kanału. Na razie, pa!